Nie da się ukryć, że przedstawiciele gatunku Yautja są doskonałymi myśliwymi. Dzięki swojej biologii, umiejętnościom oraz zaawansowanej technologii są jednym z najbardziej niebezpiecznych gatunków w galaktyce. A w dzisiejszym materiale przybliżam technologię predatorów. Zapraszam! Yautja to gatunek wysoce zaawansowany technologicznie, co widać po ich zdolności do podróży międzygwiezdnych oraz ogromnej gamie broni i sprzętu, który w większości jest używany od tysiącleci. Predatorzy bardzo dobrze chronią swoją technologię i dokładają wszelkich starań, by nie umożliwić innym gatunkom jej zdobycie, nawet posuwając się do samozniszczenia. Technologię Yautja można podzielić na dwie grupy. Narzędzia używane podczas polowań oraz broń, którą dysponują łowcy. Dzisiaj omówię podstawowe narzędzia Yautji. Biohełm. Biohełm jest jednym z głównych i najważniejszych narzędzi używanych przez predatorów i jest bezpośrednio połączony z rękawicą na nadgarstek, która kontroluje wszystkie funkcje maski. Oprócz pełnienia podstawowej funkcji ochrony głowy łowcy, biohełm zapewnia również użytkownikowi dostęp do wielu trybów widzenia i również regulowany tryb widzenia obuocznego. Maska ułatwia mimikę głosu oraz obejmuje aparat oddechowy, diagnostykę, systemy rejestracji dźwięku i obrazu. Często zawiera również czerwony laser celowniczy używany w połączeniu z plazmacasterem. Jak wspomniałem, biohełmy mają dostęp do kilku różnych częstotliwości wizualnych, najczęściej podczerwonych, skutecznych w wizualizacji ludzi, jak i innych istot lub maszyn, które wydzielają ciepło. Dostępne jest również widmo specjalne dostrojone w trybie detektora pola E M, używane do wizualizacji ksenomorfów. Często są dostępne dodatkowe tryby widzenia umożliwiające określenie stanu zdrowia zwierzyny, tak jak to miało miejsce w filmie Predator dwa oraz w Aliens versus Predator z dwa tysiące czwartego roku. Biohełmy mają również zainstalowany program do tłumaczenia, jednak on jest zamieszczony tylko w niektórych biomaskach. Z punktu widzenia Predatora translator pokazuje fale dźwiękowe mowy i tłumaczy je na język Yautja. Dzięki swojej masce Predator może również używać tak zwanego focal mimikra. Mimikra zwykle polega na powtarzaniu zwrotów używanych przez inne ofiary napotkane najczęściej przez Yautję. Może to być również swego rodzaju baza danych nagranych wcześniej wypowiedzi, z których mogą czerpać myśliwi. Zazwyczaj mimikra polega na używaniu wezwań w niebezpieczeństwie, przywołań oraz obelg, by zwabić cel w określone miejsce, często z zamiarem oddzielenia go od towarzyszy, a tym samym uczynienia go łatwiejszym celem. Predatorzy są również znani z używania mimikry do obchodzenia elektronicznych systemów bezpieczeństwa, które wymagają użycia określonego hasła wypowiadanego do dezaktywacji.
Jednak mimikry nie powinno mylić z naturalną zdolnością Yautji do kopiowania ludzkiej mowy. Podczas gdy łowcy potrafią w pewnym stopniu naturalnie wypowiadać ludzkie słowa, mimikra wokalna odnosi się do konkretnie doskonałej imitacji konkretnego ludzkiego głosu. Warto również wspomnieć, że biomaski mogą posiadać różne kształty lub ozdoby, jednak wszystkie mają te same właściwości. Design masek może być spowodowany przez kastę, w której znajduje się Yautja, lub przez jego własne preferencje. Jednak nie zostało to potwierdzone. Rękawica na nadgarstek. Znana również jako ochraniacz na nadgarstek lub komputer na nadgarstek. Element zawiera kilka zaawansowanych technologicznie funkcji, w tym SATCOM oraz potężne urządzenie samozniszczenia, a także elementy sterujące narzędziem maskującym Predatora. W większości przypadków odpowiada również za kontrolowanie namiennego działka plazmowego. Rękawica jest najbardziej cenionym elementem technologii Predatora, a jej utrata często spotyka się z surową karą. Spowodowane jest to tym, że samo urządzenie jest swoistym panelem kontrolnym Yautji. Rękawica zawiera również technologię hologramu, który pokazuje pełny skan w trzy D obrazu oraz panelu dotykowego do kontrolowania biohełmu Predatora, urządzenia maskującego, urządzenia do samozniszczenia, a także tak zwanego Kujhada do zdalnego pilotowania statków Yautji. Również w rękawicy znajduje się podstawowa broń Predatorów, czyli ostrza nadgarstkowe. Jednak tym zajmę się w kolejnym materiale. Urządzenie to również odpowiedzialne jest za zaawansowaną technologię Predatora, która jest w stanie uczynić użytkownika niewidzialnym lub prawie niewidzialnym dla innych form życia, a także wiele form skanowania elektronicznego. Kamuflaż oświetla ciało użytkownika w taki sposób, że powierzchnie za stworzeniem są widoczne przez ciało Predatora. Efekt nie jest doskonały, często pozostawiając widoczną sylwetkę do mgły cieplnej, ale w niektórych środowiskach lub w bezruchu skutecznie może pomóc Predatorowi ukryć się na widoku oraz wspomaga Yautję w jego polowaniach. Rękawice mogą też być wyposażone w emiter ładunku. Ten emituje fale ultrawysokich częstotliwości elektrycznych z rękawicy nadgarstka Predatora, która wyłącza urządzenia elektryczne. Medycyna i bioanaliza. Tu możemy wyróżnić trzy rodzaje sprzętu używanego przez Yautję. Yautja rzadko polują w dużych grupach, dlatego też nie mogą liczyć na szybką lub zorganizowaną pomoc medyczną, jeżeli doznają obrażeń podczas polowania. Dlatego też każdy łowca zaopatrzony jest w Medicomp lub też tak zwany Medikit. Medikit to potężna i wszechstronna apteczka używana przez predatorów do leczenia ran podczas polowania. Medicomp zawiera różne serum, narzędzia chirurgiczne, które można wykorzystać do szybkiego i skutecznego leczenia szerokiej gamy urazów. Podobne urządzenie było przedstawione w filmie Predator dwa.
Drugim sprzętem medycznym jest Health Shard. Health Shard to urządzenie Yautja, które podziała podobnie do Medicompa. Działa poprzez wzięcie czarnego pojemnika oraz rozerwanie go na dwie części, po czym wbicie tych dwóch części w ciało Predatora. Yautja zwykle nosi do trzech urządzeń naraz. To urządzenie zostało zaprezentowane w grze Aliens versus Predator dwa, w dodatku Primal Hunt oraz w grze Aliens versus Predator z dwa tysiące dziesiątego roku. Trzecim i ostatnim sprzętem jest Cleaner Case. Urządzenie to było użyte przez Predatora o imieniu Wolf podczas misji sprzątania w Gun Mission w stanie Colorado na Ziemi w dwa tysiące czwartym roku. Biorąc pod uwagę nazwę urządzenia, jest prawdopodobne, że Cleaner Case był używany podczas specjalnych operacji czyszczenia obecności ksenomorfów. Urządzenie zostało pokazane w filmie Aliens versus Predator Requiem. Trofea i ceremonie. Zanim trofeum trafi na konto Predatora, musi być odpowiednio oprawione. Do tego służy Flaying Tool. Narzędzie to ma kształt litery Y i jego zęby są nieco rozstawione. Emituje laser pomiędzy dwóch zębów, który jest wystarczająco gorący, aby szybko i łatwo odkleić skórę z trofeum. Innym narzędziem jest sztylet ceremonialny. Jest to rodzaj broni, która jest używana przez wojowników jako ostateczna szansa przetrwania lub jako broń odebrania trofeów z poległych wrogów. Ceremonialny sztylet jest powiązany z krwawym rytuałem kasty młodej krwi. Jego głównym zastosowaniem jest usunięcie pancerza ksenomorfa, ale również w razie potrzeby można go użyć jako broni bliskiego kontaktu. Sztylet przyczepiony jest do prawych łydek predatorów młodej krwi i jest odporny na krew ksenomorfów. Trofea zdobyte za pomocą tej broni mają większą wartość niż inne sposoby zabicia ofiary. Przykładem takiego użycia sztyletu jest Predator Celtic, który pozwolił się zaatakować przez Grida tylko po to, by wykończyć go w rytualnym zabójstwie. Śledzenie i nawigacja. Do polowania Yautja mogą używać narzędzi lokalizujących. Te pomagają łowcom na sprawne poruszanie się i lokalizowanie swoich ofiar. Jednym z takich urządzeń jest tak zwany Falcon. Podobne do ptaka urządzenie szpiegowskie używane jest przez predatorów, polega na pilnowaniu ofiar i studiowaniu ich taktyk. Predator Falcon jest w stanie szybko poruszać się po terenach łowieckich i monitorować zdobycz przed powrotem swojego łowcy. Falcon był zaprezentowany w filmie Predators. Drugim narzędziem są beacony. To technologia Yautja, która pozwala łowcy poruszać się po dużym i zagmatwanym terenie łowieckim. Urządzenia te zwykle są zamaskowane i mogą być aktywowane jedynie przez Predatora. To urządzenie mogliśmy zobaczyć w grze Predator Concrete Jungle. Innym osobnym urządzeniem Predatora jest Energy Sieve.
To część technologii Yautja używana do ładowania sprzętów łowcy. Urządzenie jest okrągłe z kilkoma iglicami skierowanymi do wewnątrz i małym rozwidlonym kijkiem, podobnym do harpunów wystrzeliwanych z spear gun. Po użyciu kij zaczyna się obracać, emitując jasne światło. Proces ładowania jest dosyć głośny i burzliwy, jak i również dezaktywuje kamuflaż Predatora, co zdradza lokalizację łowcy. To urządzenie zostało zaprezentowane w grze Aliens versus Predator dwa oraz w dodatku Primal Hunt. Tu zakończymy pierwszą część omawiania sprzętu Predatorów. Zaś w drugiej części materiału przybliżę uzbrojenie, którego używają Predatorzy podczas polowań.
Spodobał Ci się film? Zostaw ocenę i komentarz pod filmem, a jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o uniwersum, zasubuj kanał. Dzięki i na razie.